Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać coś, co ostatnio wymyśliłem, stary pomysł, trudny kiedyś do realizacji, teraz troszeczkę łatwiejszy. Mianowicie koszyki, łożyskowanie stopy korbowodu Junaka. Wał od Junaka, gdzie dwa rzędy rolek z przekładką w środku. Wszystko fajnie. No, niektórzy twierdzą, że nie ma lepszego łożyskowania. Zresztą ja też twierdzę, że nie jest ono najgorsze. Zdaje egzamin w momencie, kiedy jest odpowiednie smarowanie, odpowiednie ciśnienie. Kula się to, przy czym no, są dosyć znaczne opory toczenia. No i postanowiłem opracować, wymyślić łożyskowanie stopy w koszyku takim podobnym jak w Wartburgu. W Syrenie może nie, bo w Syrenie troszeczkę inne łożysko, koszyk był, a w Wartburgu było łożysko takie coś, o. No i poszukałem, znalazłem firmę, która podjęła się wykonania tego. Wielkie dzięki za podjęcie wyzwania, za zrobienie koszyka. Łożysko ma 15 rolek na 16 długich. Ścianki tu z boku wychodzą po 3,5 mm, czyli są dosyć solidne. Jest to wykonane z aluminium PA9, czyli 70, 75, o ile się nie mylę, taki to ma symbol. Jest to twarde aluminium, odporne na ścieranie, przeznaczone właśnie do takich rzeczy, między innymi jak ten koszyk. Zostało to wykonane, roleczki są w jednym kawałku, całe długie. Pasuje to w ten sposób. Sam korbowód i łożyskowanie pokażę Wam za chwileczkę, tylko muszę zmienić kamerę na tylną w telefonie, także to za moment. Ja jeszcze na koniec chciałem podziękować wszystkim, którzy subskrybują mój kanał, którzy go wspierają, za wszystkie miłe słowa, za to, że jesteście ze mną, że obserwujecie. No i cóż, zapraszam do obejrzenia tego, jak wygląda taki zestaw w obecnej formie. Fajnie to wygląda, mam nadzieję, że będzie tak samo fajnie działało. Zresztą <laughs> nie ma możliwości, żeby nie, także zapraszam. No, teraz widzicie już sam koszyczek z bliska. Jest to coś takiego, roleczki, które wchodzą w środek.
O, rolka wchodzi tutaj w środek. Jest na tym, tu macie już ułożone w koszyku w Junaku, w korbowodzie. Jest to tak zwany koszyczek flat, czyli pasujący, trzymający się po zewnętrznej średnicy w korbie. Tu jest korbowód z nową tulejką, oczywiście w stopę korbowodu. No i czop. Czop ma zmienione smarowanie. Jest ono tak zrobione, że rolka nie biega po otworze, tylko jest smarowany koszyk z boku dwoma otworami. Smarowanie jest tutaj przez otwór oczywiście główny. No i tak to wygląda. 15 rolek w takim układzie. Myślę, że będzie pomykać. Jest to rozwiązanie o tyle lepsze w stosunku do koszyka stalowego, że koszyk stalowy no niestety stuka, puka, jest odgłos taki dziwny. No, to tak już jest, aluminium jest zawsze cichsze i nie będzie powodowało niespodzianek typu pękający koszyk stalowy czy coś w tym rodzaju. Jak widzicie, w warsztacie cały czas myślimy, jak to ulepszyć, jak to polepszyć, jak to zrobić, żeby było dobrze. O, tu jest druga rolka. Rolki są całe, długie. Myślę, że to rozwiązanie przysporzy wiele radości użytkownikom Junaków i będzie to jeździło. No cóż, dlaczego miałoby nie jeździć, skoro w innych silnikach jeździ? Sami popatrzcie jeszcze na spokojnie. O, tak to wygląda. Wszystko jest zrobione na cacy. Nie ma się do czego przyczepić. Tak jak mówiłem, jest to koszyk typu flat, czyli on pasuje w korbowód. Tutaj jest na tym, luz jest tu od wewnętrznej strony na przyczopie. O czop nic nie obciera, nie dotyka, także takie to ci rozwiązanie wymyśliliśmy i będzie działało. Jeszcze raz dzięki za subskrypcję. Zapraszam wszystkich oczywiście do subskrybowania kanału. Bądźcie razem z nami, ze mną. Trzymajcie się. Na razie, cześć.